Moi drodzy, znowu wasz ulubiony duet!
O nie! Uhu!
Ja i Martyna Wojciechowska. Martyna, co tu dzisiaj robisz?
To co zawsze. Maniana. Dobre wrażenie. A nie, to chyba... To chyba nie to. Twój przyjaciel i idol, jak mnie poznał, to powiedział, że będę następcą Martyny Wojciechowskiej.
Tak?
To się kłamał.
Kłamał. <laughs> Mój idol, poczekaj, czy myślimy o moim starym?
Trzy. O, Krzysztof Krawczyk, on już nie...
<laughs>
A twój stary mnie zaprosił na Facebooka.
Tak?
No.
Mega słodziak.
Mega słodziak. Muszę go teraz ja za...
Mnie nadal, <laughs> mnie nadal nie dodał.
Nie przyjął. A, naprawdę?
Mój ojciec ma Instagrama. <laughs> Znaczy już tak, bo się kliknęłam jak spał, to wzięłam jego telefon.
I cię nie followuje. A propos ojców, mój tata powiedział, że mega nas kocha, uwielbia i w ogóle ty jesteś mega śmieszna, ale że na ostatnim odcinku byłyśmy, widać, że byłyśmy zmęczone i że to było wymuszone.
Nie było wymuszone.
Nie mówiłam mu, że byłyśmy mega pokłócone.
<laughs>
<laughs> Tylko tato prawie zabiłam Olę, ale...
Nie, w sensie byliśmy z- zdenerwowane, nie zmęczone bardziej chyba. Jakby presja rajdu. Presja tego, że dostałyśmy wejściówkę, ja nie wiedziałyśmy, co z nią zrobić.
A nie wiedziałyśmy, gdzie iść i jesteśmy tylko turbowieśniarami.
Jesteśmy brzydkie i głupie i ta presja i ten, ten ciężar jest po prostu zbyt duży.
Dokładnie. Ogromny. Nie, ciężko się budzić z taką presją codziennie rano.
Co tu robisz?
Drift. A oglądaliście już nowy Drift and...
Oj.
Nie, nie umiem tego zaśpiewać. Zaśpiewaj.
La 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 la. La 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 la. La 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 la, drift and sing. La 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 la, drift and sing. La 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 la, drift and sing.
Gorąco. Aha.
Najgorętszy dzień ever i my uznałyśmy, że to jest dobry dzień, żeby ubrać się kurna w kombinezon i jeździć na gokartach.
I akurat musimy, tak, jechać. Te... Uuu, ten też się już rozebrał.
Uuu, sexy, sexy.
Uuu, sexy bitch!
Cisza, masz otwartą szybę.
My od opłacenia sędziów.
Opłacenia sędziów. Dobra, ale my w ogóle nie powiedziałyśmy, gdzie jesteśmy. Ania, opowiedz.
Cześć, witajcie kochani!
Ja pierdzielę, gdzie jesteśmy?
Jesteście na kanale Turbo Sztos.
Oni wiedzą, gdzie są, gdzie my jesteśmy.
<laughs> My jesteśmy, chodź pokaż gdzie jesteśmy. Nie, chciałam tam to uchwycić. Autodrom Słomczyn. I będziemy dzisiaj z Olą jeździć na...
To ja, ja jestem Ola, jakbyście nie pamiętali.
Będziemy jeździć na gokartach, na torze Słomczyn. U naszego ziomka. Jak nam się spodoba, to wam powiemy u którego.
Ziomek czy trening?
Nie! Nie no.
Dobra, wchodzimy tu, gdzie zawsze.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry. Chciałyśmy opłacić sędziów.
To jest numer konta. Który jest dzisiaj?
Dobra.
Twoje stare.
Dobra, no to hej.
Mhm. A czy ja nie mogę sobie wyrobić tutaj jakiejś karty takiej, żebym tylko pieczątkę podbijała i już <laughs> mieli to z głowy?
Dzisiaj jest siódmy zero siódmy? Tak. O, imieniny miesiąca.
Jezus Maria, typiaro.
Dzięki, Ola.
Dziękuję również.
No hej.
Do zobaczenia!
Sędziowie opłaceni.
<laughs>
Teraz już tylko wygrywać.
Ania, jakie masz doświadczenie na kartingu?
Zerowe. Nigdy nie jeździłam.
Ja też.
Te jak... Co?
Tak, czy musisz wyrobić licencję, no.
Trzeba opłacić sędziów.
Nie, imię, nazwisko, numer telefonu i hajs. Podobał ci się mój kolega? Co?
Co? <laughs> To też chcesz? Na bank to chcesz.
Tak, chciałam to zobaczyć. Nie, nie lubię jej.
Naprawdę?
Nie. Mega dzień. Pyp, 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 pyp.
Doszło?
dziesięć zdjęć, dwadzieścia siedem wideo.
No.
Bitch, you crazy.
Słomczyn is so crazy if you asking me.
<laughs> Ania, poprosiłam Anię, żeby wysłała mi filmy ze mną.
Dobra.
I dostaję to. Nie wiem, czy to widać.
Już mogę mieć na tapetę.
Wyścigowe dłonie. Mega, pasuje mi pod kombinezon.
Łuki, dlaczego nie widziałem?
I pod buty.
Buty są mega sportowe.
Pod te buty na kręgle.
Nie dosięgam.
Dobra, Artek, klucz, klucz musimy.
Ola uwielbia, kiedy kibice skandują e, jej imię. E, także idę jej kibicować. To jeszcze nie idzie. Ola! Rulak! Jeździłam?
Myślisz, że to będzie twoja nowa pasja?
Nie, myślę, że nie, aczkolwiek jak będę kiedyś, tak sobie myślałam, jak jeździłam, że jak będę miała dziecko, to będzie miało roczek i takie...
Na imię Barbórka?
E, tak, i od razu pójdzie na karting.
Patrzcie, ma na kasku trasę. Jak jest?
Spoko, co?
Co? Spoko. No, przypominam sobie powoli, mega, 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 mega.
Go-kart odjeżdża.
Ej, od... ucieka ci sprzęt.
Ręcznego nie zaciągnąłem.
Nie zaciągnąłeś ręcznego, no.
<laughs>
To proponuję wam żeberka założyć. Będzie wam dużo lepiej, bo mają gąbeczkę i chroni...
Ja nie wiem, czy ja się w to dopnę.
Chroni... Co?
Nie wiem, czy się w to dopnę.
Ja też mam wątpliwości, że
No. Nie mój rozmiar.
Nie no, to jest regulowane.
wejdę w twoje żeberka.
A, regulowane.
Regulowane.
<laughs>
Ale szkoda, że nie powiedziałeś, nie no, co ty dopniesz się, tylko to jest regulowane.
Nie no, stara, dopniesz się, tak jakby...
Spoko, świniaki też w to wchodzą.
Spoko. <laughs>
Spoko, spoko, jakby.
Nie, to jest taki plus size.
Mój kolega sto sześćdziesiąt kilo też się zapinał, także...
Ale...
Zaliczasz narty jako motorsport?
Też. Narty są bardzo ważną, bardzo ważnym sportem.
Ty nie jeździsz na nartach.
Na, na nartach też jeżdżę.
W życiu.
Ja trzy i pół roku jeździłem na nartach.
Pierwsze słyszę.
Ja próbowałam kiedyś na nartach wodnych.
pięć lat nie
Czy narty wodne też się... Też okej?
Narty wodne to jest motorsport, bo jest motorówka,
Na nartach?
Motorówka, no właśnie.
dokładnie przecież.
Tak kojarzę chyba, czy nie? A kara się...
Tak, są takie ryby.
<laughs>
Teraz jest za gówno.
To jest takiej historii.
To są twoje koleżanki.
Nie.
Ale dzisiaj je poznałem.
Chodź, idziemy.
Dzisiaj?
LOL.
Patrz, ten też się nie przyznaje.
Synek.
Na Instagramie.
Przedstaw się, Piotr Paris Hilton.
Paris Hilton, przedstaw. <laughs> Czekaj.
Taka Czarek jest, no tak, Czarek ja za, za.
Mogę wymyśleć tak. Gej stary dwie się znalazły, nie? Parę lat
O co chodziło?
Dawaj szmal!
czuję, już, już opanowałem trochę te hamowania, wystarczy
Poczekaj, bo nie słyszę, co mówisz. Co, kochanie?
Tak.
stawiało na początku, ale spoko jest, jak sobie zegar delikatnie zrobisz.
Teraz mega super wyglądam, co? Hi, sexy!
Dosłownie
Schowaj sobie włosy, żeby się nie wkręciły bardziej niż ty w tego karty.
Naprawdę.
na idealnie prostych kołach staraj się hamować.
Czy to jest gokart dla Oli Fijał szykowany?
Tak jest.
Yy, Rafał, mądre rzeczy ponoć mówiłeś, mógłbyś powtórzyć?
Ja, i wtedy jest tak.
I ain't sorry for the way it had to end. You can come anytime you want. This glass is loaded with the ladies of the city. I don't think I need a one. She's twenty-four and pretty. No fun. No forty-one and gritty. Next one. Fantasy, my lady, right up on the screen. I just found my chill queen, searching till my fingers clean. Swipe right, swipe left. I just found my chill queen, keep on tapping that chill screen.
Mój bubuś jedzie mały! Mój bubi!
Queen, let's watch a movie I dream. Why don't you
Zaczynam się orientować,
I
come inside?
ile mnie plecy boli.
starałem się podgonić ziomków, ale...
R jak Rafał, czy R jak Rulski, czy R jak Racy?
Redzie, nie, to jest... To jest każdy, kto na to patrzy, to jest jego wyłączna interpretacja. To jest tak, żebyś właśnie spojrzała.
Radom!
Wouldn't know it unless I told it.
Ola, to nie było śmieszne.
So I'm just saying
Zapraszam, zapraszam. Mój ojciec to będzie oglądać, ale chodź.
Pozdrów Norberta.
Dla ciebie pan Norbert. <laughs>
Proszę pani Norbercie.
I'm in control. I'm in control. I'm in control. Let my chair turn around, let it roll, cause I'm in control. In control. I'm in control. I'm in control. In control.
Jak jest?
Świetnie i żeberka super. Poza na kierowcę rajdowego.
A dobrze wyglądasz tutaj.
A teraz na wyścigowego.
<laughs>
A teraz na driftowego.
Bardzo nieśmieszne. E, Ania to frajerka, musiałam to powiedzieć. Przepraszam. Drift and sing! Drift and sing! Drift and sing! Dobra, ja niestety musiałam wracać sama, bo jadę teraz na plan do Cybermariana. Generalnie jedziemy nagrywać suchary. E, prawdopodobnie już w ogóle to jest w sieci, jak wy to oglądacie, więc dam pewnie tu gdzieś linka. E, I co? No byłyśmy sobie na takim spontanicznym treningu kartingowym u Rafała Rulskiego. E, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Było bardzo fajnie, e, zawsze to jest jakby kolejny dzień z kierownicą w ręce, co jest bardzo ważne. No i cieszę się, bo Rafał powiedział, że ogarniam trochę, że mam dobrą linię, także to są takie pozytywy. Przepraszam, Parys, czy mógłbyś jechać? Śmieszne. Ziomek jedzie przed. Powiedział, że jak na pierwszy raz jest naprawdę bardzo dobrze. Tylko że to był mój drugi raz. <laughs> Generalnie uważam, że pozytywnie. Rafał też powiedział, że spoko, więc ufam mu. Ufam ludziom, którzy mówią mi, że jestem spoko i robię postępy. Nie ufam zbliżającym się szybko ciężarówkom. No dobra, na dzisiaj to już wszystko. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. I nie zapomnijcie też, żeby obserwować Anię na Instagramie i innych social mediach, tak samo mnie, także do następnego filmu. Pa!